Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Gabryś, witam was w kolejnym vlogu na kanale. Dzisiaj jedziemy akcję we dwa, wujo jedzie z kosiarką dyskową New Holland e, Dura Disc dwa czterdzieści. Ja jadę sobie z Konskinderem. E, jeśli chodzi o przetrząsark, przetrząsacz, jedziemy sobie na stawy. Ja czwóreczkę załączymy. Jak widać, aż piątkę za... Jak widać, nowa kamera jest. Piątka załączona. E, now, nowa kamera. Mam nadzieję, że dźwięk słychać. To są właśnie pierwsze w sumie testy. Jedziemy sobie. Na razie żaden samochód nie jedzie. Ale na spokojnie dojedziemy sobie zaraz na stawy. Oczywiście możecie dać łapki w górę i subskrypcję, jak ktoś jeszcze tego nie robi. No i co, dzisiaj akcja taka fajna, dosyć podoba. Lubię takie akcje na dwa ciągniki. Później jeszcze na jak nie będzie padać, bo może przypadać, tak zapowiadają, to i najprawdopodobniej jedziemy e, na e, żniwować. W żyto wjeżdżamy dzisiaj. Tak, żyto czy pszenżyto? Nie, żyto, żyto. Do dziadka będziemy jechać. Tak, gazu trochę damy. A! Tak, ten dźwięk jest piękny. Dobra, słuchajcie, widzimy się, jak będziemy chyba zjeżdżać z, z asfaltu. Okej, będziemy, słuchajcie, zjeżdżać kierunkowskaz. Czekajcie, o, wyłączymy go, tu nic nie jedzie. Zjedziemy sobie, redukcja na czwórkę. Lekka redukcja na czwóreczkę, no i jedziemy sobie powoluteńku tutaj. Teraz tylko tymi haczykami jakby nie zahaczyć o nic, to jest, będzie git. Ale dobra. O, mam nadzieję, że będzie wam się to dobrze oglądało, te vlogi już tą kamerą, bo tamtą to ja też już, jeśli chodzi o nagrywanie, to też, no tak e, średnio się tam nagrywało. No bo potem się średnio oglądało, no i, <laughs> no i tak to jest ogólnie wam powiem. Uuu, nienawidzę tej drogi, szczerze mówiąc. To jest jedna z moich najbardziej znienawidzonych dróg tutaj u wuja. To są tutaj takie dziury, tam są takie ko- korzenie. Tam są takie korzenie, że nie da się. Tutaj może jedynie jest takie miejsce, gdzie można lekko gazu dodać. Dobra, dojeżdżamy na łąkę, bo tam się wuja będzie rozkładał i widzimy się chyba, jak wuja będzie się rozkładał.
Rozłakadasz to to?
Na sześćdziesiątkę, musimy to skosić.
A. O. Zgasimy sześćdziesiąt. Gasimy sześćdziesiątkę, słuchajcie. O. No jestem ciekawy tego dźwięku. Bardzo.
Nagrywa cały czas?
No.
To nie nagrywaj, teraz ustawimy najpierw ją.
Wujo jedzie. Poszła. Okej, słuchajcie, właśnie przesłuchałem nagrania. Tam jedzie sobie oczywiście wujo. Przesłuchałem sobie nagrania z mojej jazdy sześćdziesiątką. Jeśli chodzi o sześćdziesiątkę, mój dźwięk jest w końcu <laughs> słychać, no bo już wytrzymać się nie dało chyba oglądając tego. Może subskrybenci przyjdą, no jednak doinwestowałem, ta kamera. Jakby ktoś pytał o kamerę, to jest D J I Osmo Action. A jakby ktoś pytał, to tak się nazywa ta kamera. Polecam, bo jest podobno lepsza od GoPro i jest do, dużo tańsza od GoPro. Ale... Ale jest dobrze. Jest sześćdziesiątka moja. Mój zestaw znaczy bardziej, bo nie moja sześćdziesiątka, tylko wuja. Tam jedzie sobie wujo, ale wujo zasuwa. On chyba dwójką jeździ tą e, szosową. Chyba dwójką. Co nagrywa dalej? A, tylko ekran przygasa. Muszę się do tej kamery przyzwyczaić trochę.
I poszedł. Ogólnie mówiąc szczerze, to pierwszy raz widzę tą kosiarkę w akcji. No bo ostatnio jak byłem, to vlogi były, no to było ze zgrabianie i... Zgrabianie i no przetrząsanie było, prasowania było. Ale koszenia jeszcze na kanale w tym roku nie było, no to będzie. Na pewno dzisiaj widzicie ten, na, na przykład nie wiem, jutro raczej będzie vlog ze żniw, bo dzisiaj najprawdopodobniej jak wszystko pójdzie zgodnie z planem i deszcz nie będzie padać, deszcz nie będzie padać, to najprawdopodobniej bierzemy bizona i jedziemy kosić żyto do dziadka. No, poszedł Ursus. No, kosimy sobie aktualnie trawę tutaj stawy, mamy tu taką tą największą łąkę. Łąkę mamy tam, za tym krzakiem dosłownie. I łąkę mamy tam taką małą. I te trzy łąki idą na, na kiszonkę. Będzie owijane, bele, bele będą owijane. Ale to najpierw trzeba jest to wszystko skosić i to wszystko. No, kilka ujęć nagrywałem, tam za dużo też nie chciałem nagrywać, ale jest fajnie. Szczerze tak się zastanawiam, czy chcę. Czy chcę w sensie do kosiara, co wujo tam robi. Tak się zastanawiam ogólnie, czy chcę iść za stery kosiarki. Za stery dziewięćset czternaście kosić, czy bym chciał w ogóle. Najpierw by wujo musiał mnie jakoś poduczyć trochę. A tam wolę chyba przetrząsać. Koszenie jest nie dla mnie, powiem szczerze. Dobra, czekajcie. Jedzie wujo, to nagram. Ale ładny. Znaczy, słuchajcie, moja, moja czerwona strzała z Kongskilde. To jest model o Z cztery pięć pięć Hydro. <laughs> No, to jest moja strzała na dzisiaj. Ogólnie jak sobie ogólnie do kosiarki wsiądę, bo raczej będę chciał to raczej bez kamery, a to najbardziej chodzi o to, e, najbardziej tu chodzi o to, żeby tej kamery nie... No bo po prostu ją muszę w ręku trzymać, bo opaska mi pękła. Jest zamówiona, dzisiaj przyjdzie. Mama mi dowiezie kamerę, opaskę do tej kamery i już od, myślę, że następnego vloga, chociaż nie wiem czy od raczej następnego vloga będzie już opaska normalna. Dobra, idzie tam już Ursu, aha. Okej, jedziemy sobie, przetrząsamy. sześćdziesiątką już. E, ogólnie byłem na kosiarce w czwórce i wam powiem szczerze, że się mega jeździło. Nie wiem czemu, ale to głośno bardzo było. Już, ale już nie nagrywałem, bo to skupienie, bo wiadomo, żeby nie poomijać, ale pewnie i tak poomijałem. Ale no, takie skupienie, czekajcie, nie zacięło się, nie. No, ja z teraz sześćdziesiątką tutaj jadę. Wujowi już się, już bez tych, tego odgarniania specjalnego, co się przechyla cała konstrukcja i odgarnia się jakby od tych, od miedzy, ale już wujo powiedział, a już bez tego, no i dawaj rób. Czekaj, już da, dawaj rób, rób tak już. Tylko że pierwszy właśnie na wolnych obrotach przejada, a potem już będziemy dawać mu tam na... A wujo gdzieś tam, tam kosi, na tamtej łące ogólnie, zaraz go pewnie będzie widać. No, jest fajnie, fajna robota, fajnie, że mnie słychać. Łapkę w górę możecie dać, oczywiście i subskrypcję. Będzie więcej spokojnie vlogów. I tego, co ja tam jeszcze wam powiem. No nic wam już nie powiem. Ogień. Czekajcie, zaraz ogień. O, jedzie wujo, jedzie wujo, tam, zobaczcie, o. Jedzie wujo. Ursusikiem, dobra. Widzimy się za chwilę. Jak będziemy dawać, chociaż nie, to już my będziemy dawać tutaj. Ale piękne, ale fajna robota, fajna akcja, wam powiem. Cyk. To teraz patrzcie na to. Spuszczamy gaz ręczny. I ogień. Teraz będziemy dawać mu tam.
Pa jak idzie. Jedziemy sobie tylko gdzie teraz tak. O tutaj i teraz patrzcie na to. A! Poszła! Poszedł. O, zobaczcie. To jest przetrząsanie. Ale idzie robotka. Tam wujo. No i co ja tu na ręcznym gazie jadę? A. E, dobra. Ja jadę, tam jest wujo, tu jestem ja. No, jeszcze tylko kawał, jeszcze tylko trochę tej łąki. Zostaje nam tamta i jeszcze jest tam ta taka dosłownie cieniutka łączyska. Taka bardzo cienka. No, no ale co? Jedziemy. A jak te trzy łąki skończymy, to je wracamy na gospodarstwo. Czekajcie, zawrócę. O, pięknie, ładnie tutaj. I zaraz wam powiem, bo teraz muszę gdzieś tu wjechać. To tu. O. E, wracamy tym na gospodarstwo. Rozpinamy. E, chociaż nie, nie rozpinamy, podpinamy M T Z-a Belarusa osiemset dwadzieścia pod. E, czekajcie, o, bo rozrzutnik i najprawdopodobniej, jak nas zaraz nie, nie zleje, nie zleje raczej, bo no o, tak wygląda pogoda, jest bardzo ładna. To najprawdopodobniej bierzemy właśnie rozrzutnik, bierzemy bizona, bo trzeba trochę do siewów zrobić, żeby było zboże, trochę żyta do siewu. E, bierzemy bizona, bierzemy rozrzutnik, tam zbiornik i jedziemy na pole kosić. Fajnie będzie. No, to ale potem. Pięknie. Jedzie wujo i ja już też kończę tutaj. Robotkę ja przejeżdżać będę tutaj. Ale się szczerze mówiąc graliśmy. Na gazie ręcznym ja tu jeździłem, teraz tak, cyk. Wyłączam wałek. Wyłączył się? Chyba to. A, i do góry. Ty. Dobra. Słuchajcie, musiałem polecieć zapytać coś wuja. O Jezus, gdzie?
<laughs> To się wytnie, bo... To się wytnie, żeby wuja nie zobaczył. O Jezus, to się wytnie, żeby wuja nie zobaczył. Ojeja. No, cyk, myk, fu. Jedziemy gdzieś się ustawić i ja se, słuchajcie, gdzieś stanę i napiję się, tylko ja... No za bardzo tu nigdzie, o Jezus, to jest aż... To jest aż takie tutaj ten. Dobra, idziemy się tu ustawić. Ja wyjdę z ciągniczka i się napiję, wiecie? Stawię ciągnik odpalony, ale wyjdę. O, tam wyjdę. Git. Myk, fu. Spuszczamy w dół. Cyk. Bierzemy piciu. I słuchajcie, wychodzimy. Okej, słuchajcie, no. Co no? Jestem na kolejnej łące, kamerę postawiłem na tym i ja biorę... O Jezus! Biorę piciu. Napiję się i słuchajcie, jedziemy na... Tutaj trzeba zrobić tą łąkę i jedziemy tam, wujo gdzieś pojechał. No taka... A to jest taka bardzo wąziutka, tam na trzy przejazdy tego, no i tam... Ta to raz dwa pójdzie. Dobra, widzimy się potem. Pakujemy się do Ursusa. Urs... Ursusa. O, proszę bardzo. Trzy. Wałek. Myk. I na spokojnie, powolutku ruszamy. O, tak może on zrobię. No i co, słuchajcie, no jedziemy sobie tutaj kolejną łączkę, tak oto ona wygląda, nie jest za duża. Tam też, o, tam wujo jedzie, to jest tutaj, o, tam jest taka właśnie malutka łączka, ja tutaj robię i tą skończę i jadę. Właśnie, tam przetrząsnąć to. Dobra, słuchajcie, nie będę przedłużał, widzimy się, jak będę jechał tam. Słuchajcie, będziemy składać. O, właśnie tak, <laughs> dobra. Nie no, jedziemy. Wyjeżdżamy. A się teraz to ja ten... Na kolejną łąkę, wujo już czeka na mnie podobno. Bo już go... W sensie nie to, że do mnie dzwonił, ale ja go po prostu nie widziałem, żeby w ogóle jeździł tam. Więc albo się coś zepsuło, albo czeka na mnie. Obstałem, że to drugie. Tylko tego obornika tu przejdzie, przejdzie, wszędzie przejdzie. Dobra.
Czwórkę zapodamy mu. Czwórkę mu na spokojnie zapodamy, żeby na wolniejszych obrotach trochę jechać. Tutaj ostrożnie oczywiście. No. Jedziemy. Tam dalej już niedaleko, to kawałeczek przez lasek i już do łąki dojedziemy. Mówiłem, że czeka? Patrzcie, czeka już ze złożoną kosiarą. Ale... Wcześniej byliśmy z tamtej strony tych krów, a teraz jesteśmy z tej. Zobaczcie, to jest taka malutka ta łączka troszkę. No na trzy razy, no tam no, mogłem się nakręcić, musiałem cofnąć, ale... Tam już wujo czeka już na mnie, już więc na spokojnie tylko. Jeszcze raz tu przyjadę, bo został, zobaczcie, taki jeden wałeczek jakby do przetrząśnięcia i my chyba widzimy się na powrocie, bo już nie chcę wam serio przedłużać tego. Widzimy się na powrocie. Dobra, w zasadzie sprzęt złożony. Wujo czwórkę pali. Odpalił znaczy. Czwórkę se zapniemy. Zobaczymy, powolutku będziemy jechać za wujem. Co to było? No jedzie? No. Wracamy na gospodarstwo chyba, no chyba, że wuja będzie chciał gdzieś jechać, ale szczerze mówiąc nie wiem. Dobra, widzimy się jak będziemy chyba na asfalt wyjeżdżać, bo tutaj nie ma sensu nagrywać. Idziemy na gospodarstwo, ja asfaltem. Pojechaliśmy trochę dalej, bo tutaj są te dziury właśnie, tam takich nie było. Bo my wtedy tu skręciliśmy, o, w tym miejscu. O, zejdziemy z gazu, trochę spuścimy, bo jest górka. Ogień tutaj idzie. A no pięknie, robota idzie. Jakby chciał. Dobra, widzimy się na gospodarstwie. Dojechaliśmy już, ja już tutaj stanąłem, wujo stanął tu. O. No, dojechaliśmy i jest dobrze.